Kogo jesteśmy Guardian Angelem, bo nie patrzyłem. Hmm. Nie wiem. Dostaliśmy od kogoś tarczę, miło. Kogo jesteśmy Guardian Angelem? Luny, a okej. Okay. Luny. A gdzie jest Luna w takim razie? Luna! Luna! Hmm. Ciekawe. On jakby mi pomagał, czy był moim medykiem? A Green umarł. Widziałem, jak Green odbiega od pewnego miejsca.
Czy mam transportera w tej rundzie?
Nie wiem, ja nie zostałam
Yy, Greeno, ten przycisk był
Nie wiem, mnie nie
Ogólnie...
bez sensu jak coś, ale bo ja wiem, gdzie jest ciało.
No.
Ciało jest...
No to gdzie jest?
Jak jest wyjście z admina po lewej, to ono jest na dole.
A, dobra.
To ja mam takie pytanie w sumie do ciebie, Mangetsu.
To prawdopodobnie obliczalny jest mordercą.
Bo ja ogólnie, Mangetsu, patrzyłem na ciebie na kamerach, ty
ja byłem i nic nie widziałem.
Nie, obliczalny, obliczalny wydaje mi się, że nie jest chyba.
rolę, wiesz?
Na pewno?
A.
Jesteś przekonany?
Nie, nie wiem, czemu A B takie robisz rzeczy.
No chyba nie.
Jesteś pewien, Mangetsu, że tam jest ciało?
No bo to ciało...
Tak.
no to ciało jest już starsze.
Bo ja tam byłem.
Ty wybiegałeś ze specimena.
No właśnie, ze specimena wybiegał.
Żeby, no i pasowałoby, żeby tam zejść.
Nie, nie miał, nie, no jak? No przecież Greeno był wcześniej.
Nie poszedłem.
Gdzie ciało? Gdzie ciało jest?
Przed tym jak obliczalny wybiegał z tego, ze specimena.
No skąd ty to wiesz?
No bo, widziałem...
bo Spotkałem z Bladim przy wyjściu i razem poszliśmy w prawo.
bo generalnie... no, No w sensie Generalnie nie miał czasowo, timingowo jak to zrobić tego.
tak?
Greeno już dawno...
Jak wyszedłeś ze specimena dolną dekontaminacją,
Jeśli Bladii jest G A.
nie, Bladii, Bladii, Bladii na pewno nie jest zabójcą, ale ostatnio
To z Bladim pobiegliście, tak?
Gdzie jest w ogóle ciało Greena? Zacznijmy od tego.
No, no to jest na lewo, jak teraz wybiegałem z tobą, no to on, ono jest pod nami dokładnie.
Aha, to nie wiem, to nie wiem w sumie.
I byłem z Bladim.
A B może być.
Dobra,
A B może
w sumie.
Skip,
Dobra, to nie mam pewności.
Runda! Ja wszystkie taski już praktycznie zrobiłam, został mi jeden. Nie wiem, impostorzy się ociągają.
No, impostorzy mają wszystkich w
Tak, dokładnie.
Dobra, chodźmy za Nuggetsem. Wydaje mi się, że obliczalny ma... jest ten. Dobra, zobaczymy, co się wydaje. Czyżby Nuggetsu? Nuggetsu, czy ty jesteś tym, kim myślę, że jesteś? Tak, Nuggetsu? Ciekawe, czy kogoś rąbnie. Chodź, zobaczymy, co jest z tymi.
Świeże ciało Nuggetsa. Od Nuggetsa, ale nie będę kradł chyba.
Kurde!
Ej, ej.
Co się stało?
Uuu, ciężka sprawa.
I
Chciałem coś zrobić, a akurat zgłoszenie
Jest
Ciężka.
poszło w
Wydaje mi się, że nie zrobił tego Mangetsu.
A gdzie?
E, wydaje mi się, że nie zrobił tego Legion i Bladii.
ciało?
Nie mógł zrobić tego też G B N.
Nuggetsa, gdzie ty pobiegłeś od komunikacji?
Ciało jest-
Za kamieniem byłem.
Ja teraz na kamerach.
E, ciało, ciało jest na lewym wyjściu z admina.
W sensie przy kamerach.
Ta.
Tak, dokładnie.
Ale w sensie, jak, czekaj, czekaj, od komunikacji mówisz, czy, czy jak były komsy?
No, od komunikacji.
No to do admina i tam było ciało już leżało i A B przebiega razem ze mną i ja chciałem po prostu sobie wyklikać A B'ego, ale niestety równo jak mi się cooldown skończył, to...
A, cze, a, czemu, a, czemu nie, a, cze, a czemu nie zgłosiliście w sumie?
To znaczy wyklikać A B'ego.
No bo, chciałem, no bo mam rolę, która pozwala mi wyklikać kogoś i chciałem sprawdzić tym seerem.
Mhm. A B, A B, A B. Wszystkie dowody, wszystkie dowody.
Wyklikać A B'ego.
Nie no, ej, czy ty masz zabijającą
No przecież- No nie, no przecież, przecież dobie, dobiegliśmy, dobiegliśmy z Mangetsem do ciała jednocześnie.
Ja bym go nie wyrzucał, nie wyrzucajmy.
Mangetsu wie, że ja nie zabiłem i ja i ja też wiem, że Mangetsu nie zabił, no.
No to jest bardzo słuszny argument.
Mhm.
Ja mam jedynie mam do...
Jeszcze dużo osób żyje, możemy go podejrzewać, ale nie wyrzucajmy jeszcze.
Ja mam podejrzenia w stosunku do
Nie
No nie no, ja w ogóle nie rozumiem, dlaczego chcecie mnie wywołtować niby, no.
Rzeczy. No ja też, ja też nie rozumiem.
Trochę, trochę nie mam tutaj argumentów do tego.
Ja jestem z tobą,
No dobra, ja mam wszystkie taski zrobione, weźmy się tam.
Ale słab.
Po prostu zepnijmy.
No bo ja jestem swaperem i tak naprawdę chciałem wyklikać swapa na A B i mi się udało.
Dobra.
No dobra, nie zrobił tego G B N, nie zrobił Mangetsu, tyle mogę potwierdzić, więcej nie wiem.
Musimy wyczaić. O kurde, ale akcja. No dobra. Chodźmy za, za kimś po prostu. Nie wiem, kim jesteś, ale pójdę za tobą.
No czemu ty przycisk?
No Jezu.
Przepraszam, przepraszam.
No.
E, ogólnie to ten.
No.
To Zaznaczyć, że jest hipnotist.
No po co w ogóle zgłosiliście?
Tak, ja też jestem zahipnotyzowany.
A.
Za kim teraz biegłem?
Ja nie jestem.
Za
Ja też nie jestem.
Ile osób jest zahipnoty zahipnotyzowanych?
Ja nie jestem.
Ja, ja widzę milion nieobliczalnych.
Ja, ja, ja jestem.
No to wydaje mi się, że jedna osoba, jedna osoba, która mówi o tym,
Samych siebie.
jeszcze widzę
że, że jest zahipnotyzowana, to leci.
Ja chciałbym tylko powiedzieć-
Obliczalny, obliczalny może być.
Nie, obliczalny raczej nie jest, no.
Chciałbym tylko powiedzieć, Że obliczalny w tej rundzie pierwsze co zrobił, to na lewy reaktor pobiegł.
No tak.
No, może-
A, no to nie naprawiłeś po drodze komsów?
No ja mam wszystkie zadania zrobione i ja więcej nie potrzebuję.
Ja naprawiłem komsy.
Dobra, ej, za kim ja teraz biegłem?
Ciekawe.
A gdzie jesteś,
Nie wiem.
A gdzie jesteś?
Bladii?
No, w O dwa.
A to ja też
A, bo dwa, no to, ja też jestem w O dwa.
To tam był, no to tam był chyba Mangetsu, Legion i ja. No tam dużo osób było tak czy inaczej.
No, tam było dużo osób.
Ale biegłem za konkretnie jedną osobą.
Po co my to chcemy sprawdzać teraz?
No bo to jest ważne info.
No, ale powiedz, w którym dokładnie miejscu.
Teraz? No nad, nad śmieciami, tam
No. A, nad śmieciami, to jest tam obok, Po, po lewej stronie śmieci.
Dobra, ja apeluję, żeby nie klikać tych guzików.
Dobra, ja bym na razie skipnął.
Mhm. Ciekawe, czy zrobią z tego reaktor. Chyba nie.
No niestety.
Niestety, nikt nie chciał naprawić reaktora. Dobra, niech Luna się wyspowiada, co tam? Hmm, hmm, hmm. Dobra, nacisnę przycisk, dawno nie było zgłaszanka żadnego. Dobra, nacisnę ten przycisk, bo nuda straszna. Ktoś umarł? O, J B N.
No,
N, czyżby zemsta Eybiego?
No ci impostorzy w ogóle nie, zabijają, co nie?
Nie, Ja nie, wiem, o co chodzi.
No, nie, wiem, jakoś tego.
Mangetsu niestety nie jest impostorem. Tyle.
Ale ogólnie tak, tak wyczułem, wyczułem ten
Czemu nie jest impostorem?
No bo widziałem.
reaktor, taki trochę warlockowy był ten reaktor.
No bo jako jedyny na reaktor idziesz, no
Tak zauważyliście.
No naprawiłem reaktor, no zgadza się.
jaki impostor tak robi, No właśnie, no po co?
W tej rundzie to nie mogła to być Luna, ale to w tej rundzie.
No bo po prostu miałem takie- Bo jestem impostorem, ale chciałem sobie zrobić alibi akurat, dlatego poszedłem na
No w tej rundzie obliczalny też nic nie zrobił.
dobra.
lewy reaktor i zrobiłem go.
No, no nie wiem, no, ja mówię, ja wy, wyczuwam tutaj w tej gierce jakiegoś warlocka, bo tak zbiera kurcze
No dobra.
Mm.
osoby, tak ten, ten reaktor taki wleciał.
A ktoś widział G B N-a?
Eee, właśnie nie, nie widziałem G B N-a. On chyba w labie był na początku.
On chyba w O dwa był.
A nie w labie na początku?
dwa.
W O dwa go nie było, bo my tam byliśmy...
Nie, pod koniec.
Nie, w O dwa go nie było.
Ej, Grino, a on nie był
Nie? Mhm.
Nie, w O dwa go nie było.
przypadkiem w labie?
On był w labie.
Właśnie, właśnie też mi się wydawało, że był w labie.
i Ja... Wydaje mi się, że pobiegł do specimena. W
Oho.
Z kim pobiegł do specimena?
sensie nie wiem, znaczy dobra, jak, to jest moja teoria, jakby poszedł do specimena, to go Madzia Kot zabiła.
No ogólnie tak, e, jestem w tak, tak siedemdziesięciu procentach przekonany, że
Co?
Nic, nic.
nie zrobił tego ani Legion, ani Bladii. Kto naprawił lewy reaktor? Mangetsu?
No ja naprawiłem, ale ja naprawiłem, bo jestem
Czyli wszystko wskazuje
Też nie?
alibi sobie zrobić.
na Grino!
No właśnie.
No i mamy go!
Nie!
Nie no, to może,
No właśnie.
Madzia Kot w specimenie.
to może być Madzia Kot osiem. Dwóch impostorów zagłosowało na Greena, więc możemy
Nie.
Nie, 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 ja zagłosowałem na
strzelić Madzia Kot osiem.
Nie!
Grino, nie jestem impostorem.
A.
Zostawcie mnie!
Czyli przyznajesz się do bycia impostorem.
Ja nikogo nie widziałam w tej rundzie, dajcie mi spokój.
Dobra, chodźmy za Abim.
No i, w, no i to jest
O, to mógł być szeryf.
No, to, to nie jest szeryf.
szybki kill. To jest szybki kill.
Chyba.
Tak, to jest szybki kill. I to mnie potwierdza aktualnie.
Generalnie... Ale generalnie...
Madzia, czemu go zabiłaś?
Generalnie to tak, A B był szeryfem, wyrąbał się na Magic Code osiem, co potwierdzę, natomiast Grino z jakiegoś powodu nie dał Time Lordowi zadziałać i zgłosił ciało od, ma, prak-, praktycznie od razu.
No właśnie.
Właśnie.
Jak mogłeś, Grino?
Grino prawdopodobnie jest impostorem, który sabotuje wskrzeszenie A
No ten Grino... Nie.
No, nieźle,
B'ego.
Może to A B był Time Lordem, chyba że to ty claimujesz Time Lorda.
Grino. Jak mogłeś?
Tu się coś podejrzanego stanęło.
Ja nic nie mówię ogólnie. Ja mówię tylko, że, że A B
Nie,
Nie, zapytajmy się Grino niech się wypowie.
nie był, A B, A B nie był Time Lordem. Ale aczkolwiek...
No, słuchamy Grino.
Czemu to kur... głosiłeś?
Biegnę do laba, mijam pokój, gdzie jest rakieta i mi zaświecił report, wracam i reportuję, bo tam stoi Bladii i Madzia. No to
Grino, ale to
No,
Time Lord jakby miał
tak wiesz,
nieźle, Grino.
zadziałać, jakby Time Lord miał zadziałać,
No i w sumie, w sumie to ja bym nie pomyślał o tym, żeby czekać na Time Lorda, jakbym ciało zobaczył,
ja też.
No i rozjuszyłem
nie?
Tym bardziej, tym bardziej, że mogli chcieć double killa robić na przykład.
się. Nie było
No.
A poza tym jeszcze, jeśli wspomnimy sobie
double kill na ala. Kurwa, ludzie.
Nie.
poprzednią rundę, poprzednią rundę, gdzie
Obliczalny jest chyba jednak impostorem, tak zmieniłem zas-, zas-, zastanowienie jednak.
Obliczalny był ze mną w labie.
Chyba jednak obliczalny
Teraz.
Grino jeszcze mógł zabić
jest impostorem.
Nie wiem, gdzie dwa.
G B N-a niby, nie?
Razem z Grino. W każdym razie wracając do wypowiedzi, to generalnie case jest taki, że A B był szeryfem Kałgany i po prostu się wyrąbał na Madzikot osiem i tyle.
Co?
Madzikot jest clearem.
Zresztą to nie zdążyłem
No
No okej, no dobrze.
minąć, minąć go i się wrócić.
dokładnie, jestem czysta, myłam się dzisiaj.
Także to chyba już by Time Lord nie zdążył go podnieść.
Luźny... O bogowie. Dobra, skonfiskuję Legionka. Najwyżej mi o... no. Kurde, jak debil chodzi. Nie podoba mi się to.
Mamy go, Bladii.
Mamy go?
Mhm.
Kogo?
Kogo mamy na Getsu?
Obliczalnego. Wywalił się na mnie.
O.
Czekaj.
Kolejny szeryf.
Mm.
Nie.
Weteran.
Nie.
Weteran niby.
Wyczuł, wyczuł okazję.
Mm.
A ktoś widział, gdzie drugie ciało jest?
Dobra, no moi, moi drodzy, tak. No generalnie sprawa
Nie widziałam w ogóle, byłam
To nie zabił...
wygląda...
tutaj.
Wygląda na...
To nie zabił Bladii.
Ta, e, generalnie sprawa wygląda następująco. No albo Mangetsu jest weteranem i obliczalny wyrąbał się na nim, albo Mangetsu po prostu od obliczalnego, no.
Raczej nie, Mangetsu raczej jestem weteranem.
Ja powiem tak. Byłem sam w adminie. I obliczalny za maski mu taka szpetna morda wystawała, jakby chciał po prostu na mnie się rzucić od razu. I wiedziałem po prostu, że
No dobra, ale nie musisz wyzywać od razu.
Ja mu wierzę, ja mu wierzę.
powinienem się, wiesz, no morda zabójcy po prostu.
Może nie jest najprzystojniejszy na świecie, ale bez przesady.
No nie no, obliczalny w rzeczywistości jest bardzo przystojny, ale niestety w tej grze nie jest.
Myślę, że możemy
I ja widziałem,
Dobra, no nic, to
jebać Mangetsu na
jak mu się...
wygłosujmy Grino i zakończmy tę rozgrywkę w takim razie.
wszelki. Nie, jestem... Nie, Mati, nie, nie, nie,
Ale czemu Grino?
Czemu Grino?
nie. Ja bym wygłosował Mangetsa.
Nie, jeszcze nikogo,
Ale czemu ty na mnie?
Dla pewności.
nikogo, jeden impostor jest.
No a skąd taka pewność, że jest jeden impostor?
Prawdopodobnie.
Aha, no to nieźle.
Nie wiadomo.
Jak ja byłem stópkarzem?
No to nieźle, Bladii coś powie i lecą wszyscy.
A kim byłeś, Grino?
Stópkarzem.
Mhm, Boże, jak wygodnie.
Bardzo wygodna rola.
Tak, stópkarzem, co za debil by był, wybrał stópkarza. Najgorszy claim chyba na świecie to był.
No niestety.
Ale dziękuję, że mi uwierzyłeś i tak.
No bo moim
No nie, no ja wiedziałem, że...
Cóż.
Ja wiedziałem, że już jesteś na
No
To, to nie, po, nie pokazaliście mi, że ja...
ale już machnąłem ręką.
Witam.
Witam.
No i czemu zabiłaś Lunę, Madzia?
Witam, witam.
Nie zabiłam jej.
<laughs> Nie zabiła.
Zabił też w labie nikt, nie?
Ja nic nie wiem.
To ten, pobiegłam do O dwa, zrobiłam e, śmieci i wybiegając z O dwa widziałam obliczalnego, który tak dziwnie się przykleja do ściany. E,
Bo awkowałem.
A dlaczego awkowałeś?
I-
Se- Sera bardzo lubisz, Edamskiego, jakiś- Jakiś Golda może?
A, partię w Geogara i Geysera, no dobra.
Sera?
No i sobie tak biegnę do góry, koło komunikacji.
Golda Sera.
Jakiego Golda Sera?
e, między komunikacją a opisem.
Mu o tą rolę ser chodzi.
<laughs> Tak, dokładnie, no. E, I dosłownie przy tym lodziku koło storage'a jest ciało Luny.
Hmm.
Hmm. Podejrzane.
Przykre.
No to nie może być Greeno, A B i nie może być Legion.
Tak.
Tam jeszcze
Ale
W labie byliście,
był Bloody
Wygodnie.
A, byliśmy w labie, no.
No ja na rakietce byłem.
Czwórkę byliśmy, trzymaliśmy się wszyscy.
Bladii był w środku.
Bladii był w środku?
Gdzie mnie nie było, że tak powiem.
Mi się dawało.
No ogólnie mi obliczalny trochę śmierdzi, co nie?
Ja powiem, skip wam powiem.
Jestem ja.
No ale no skip.
Imo skip.
Ja zawsze-
Równie dobrze mogę na to, na ciebie mówić.
Hmm.
Oj, oj.
Coś na słupie Ejbiego.
Co to był?
Ta.
No niestety.
A
To nie Katon, Katon. Widziałam Katona w tej chwili, więc to nie Katon.
To nie Madzia też, bo widziałem, jak wybiega i naprawiła światła.
No ja też widziałem, jak od ciała Madzia.
Ja mam taką informację, że to mogłem być ja.
O,
Aha, interesujące Mangetsu.
Ej, wiecie co, ogólnie, ogólnie w tamtej
a.
Właśnie poczułem się winny w jakiś sposób, bo...
rundzie ta, ta Madzia mogła być baitem w tamtej rundzie ogólnie.
Ja- Jakby,
Mm, ale to
Tyle wam powiem.
Myślę, że mówiąc obliczalnym mi strasznie egze śmierdzi trochę.
jakby kill jest w elektryku, kill jest w elektryku i stamtąd Madzia wybiega.
Nie, nie jestem egze.
Jak mnie zobaczyła, to się zawróciła, więc...
no mogła to być może bomba, ale
Mi się wydaje, że to nie jest Madzia, co nie?
Ej no. Nie, to nie jestem ja, uwierzcie
ale też bym nie obstawiał.
Może, może faktycznie to jakaś bomba, która akurat
mi.
Jak tak wyrzucić
tak
No dobra, dobra,
na
dosięgła Eybiego niefortunnie.
no skipnijmy, skipnijmy, dobra. Przekonała mnie.
Tylko wiesz, że już jest problem bez dwójka zabójców, jest siedem osób, więc jak siedem osób było lepiej
To i tak nie możemy wyrzucić na siedmiu.
Ale to i tak nie warto skipować na siedmiu, bo jak wygłosujemy złą osobę, no to będzie lipa.
No tak, no.
No.
O.
A, dzięki! Dzięki, Katon, że wygłosowujesz swojego G A.
To jest chyba obliczalne.
Dupę.
Ja...
Kto? Katon?
Ale spalałaś od ciała, no.
A, to nieźle.
Ale przynajmniej nie wyleciałeś, Katon, popatrz na pozytywy.
No właśnie. To są niezłe pozy.
No i koniec.
I było mnie głosowywać było? Było mnie głosowywać?
Ale, ale co ty tam zrobiłaś? No, otwieram drzwi od elektryka, jest tam ciało i ty wybiegasz stamtąd.
Maciu, się...
Uwaga!
Grino, czemu ty to zrobiłeś? Grino,
Katon zabił, Katon...
Widzę, Widzę, jak obliczalny tańczy przy G B N-ie.
Uwaga!
Nie, nie, nie.
Tańczy kankana na jego grobie?
Tańczy kankana. Mówię, dobra, jadę z nim. No i pojechałem.
Jak pojechałeś?
No i Sigma!
No i Sigma!
Co to G B N mówię?
Ej, co się stało z Madzią?
A właśnie, co się stało z Madzią?
No ona się wy... przy mnie. Chyba super
Możliwe,
Nie, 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 to Caton zabił.
Albo lowersi! Albo
Mangetsu, co ty
Jak Caton? Caton był w labie teraz.
No byłem w labie, tak.
Madzia.
Tam była Madzia, no tak.
A, to nie widziałem.
Ona... Ja sobie jestem...
Czyli...
Nie, ją Super ją zaje...
tak mojego pierdalać?
przy mnie.
Dobra, ja wierzę jednak Catonowi, niech mu będzie, ale pamiętajcie o tym.
No nie ja Zaje... Dobra, no to pamiętajcie, ale no super przy mnie zaje... No.
No,
Chciał mnie wrobić.
Mój... Po prostu mieć susa na niego.
Jeżeli Grino jest szeryfem, to Grino jest impostorem ogólnie.
Super mnie
Grino jest impostorem, interesujące.
Czyżby mamy dwójkę już od razu?
Grino zabił na moich oczach, nie wiem czemu to zrobił, więc możliwe, że faktycznie to jest szeryf.
No tańczyłeś przed nim.
No dobra, czyli Grino jako szeryf wyjaśnił.
Ja tam, wiesz, wnikam, nie, ale...
No dobra, no to chyba happy ending.
Trzeba porządek.
Nie, bo ja widziałem, że on jest szajem i się tam schował, co nie?
Ta, normalnie schował.
O, kurde, co tu się najlepszego wydarzyło?
O, ja Ogólnie zgłosiłem- Z- Zgłosiłem, bo bardzo długo były komsy i trochę się bałem je naprawiać.
Tylko
Tym bardziej, że nawet nie widziałem ciała, tylko wyświetlił mi się report. Ja ogólnie dwa razy próbowałem zrobić skan podczas tej gry, ale mnie tepło na wenty. Teraz przybiegłem na komsy i wyświetlił mi się report. Stwierdziłem, że nie będę naprawiał, no bo się trochę boję.
Ja, ja wytłumaczę, co, ja wytłumaczę, co widziałem przez całą rundę, bo dużo widziałem.
A się okazało, że aż tyle ciał.
Najpierw Grino się na mnie wywalił jako szeryf, bo myślał, że podniosłem rolę, jak stałem się jakimś G A, ale niestety tego nie zrobiłem. Na moich oczach on się wywalił, później ktoś przyszedł, zabił jednego, ktoś przyszedł, zabił kolejnego, tak jakby dwie osoby się pozabijały.
No.
Strasznie dużo osób się zabijało.
Yy, I, I jedyne, kto mi zostaje, jeżeli ty jesteś niby na skanie, to Bladii.
Niestety obawiam się, obliczalny, że się mylisz. No.
Kurczę.
Ja jestem w stanie ci i- Impostor wleciał
A Luna, ty co myślisz?
Właśnie, nie wiem.
dosłownie w wenta pod adminem, uciekając ode mnie.
Nie wiem, co się stało wtedy w labie z Madzią i to też było podejrzane, ale A B teraz nie żyje, więc to nie był on, to też nie, nie wiem.
No ja bym chyba uwierzył obliczalnemu.
Ja Nie, obliczalny kłamie.
No.
Ja nie
No, dobra, i- no trudno. Jest jak jest, no. Już mi się nawet nie chciało bronić, widzowie. Nie miałem na to siły. Musiałbym wymyśleć jakąś głęboką historię. Nie do zrobienia, mam wrażenie, to było.
Jest jak jest.
Fajnie.
Uff.
Dobra, zobaczymy, czy coś odwali. Nic się nie odwaliło.
Okej. Caton F N A F jest
Okej.
Caton nie żyje.
Konton. Ja mogę po...
Konton.
Że A B jest czysty.
Compton.
Niestety muszę powiedzieć to z przykrością.
O, No i to mi się
A czemu tak uważasz?
Oho.
podoba.
Ponieważ mam pewne spostrzeżenia z mojej roli, które mi na to
To tam, to tam Grino?
Coś jakieś dziwne rzeczy się dzieją.
wskazują.
Powiedzieć ci prawdę, czy nie?
Bardzo przykre dla, dla ciebie, Bladii, spostrzeżenia.
I bardzo możliwe, że obliczalny mhm. też jest czysty. Ale to nie mam tutaj akurat stuprocentowej pewności.
Jak mam ci powiedzieć, jak mam ci powiedzieć prawdę, to Mangi zabił.
Nagetsu?
Dla, dla, dlaczego zabiłem? Nie rozumiem.
No właśnie, ja nie wiem, czemu zabiłeś Katona przy tym wejściu do admina.
Kto?
Nagetsu?
No, Mangi.
Nie no, jak?
Nie mam pojęcia.
No normalnie, normalnie, no zabił, no.
Coś tu...
No właśnie, się.
Nie, no to, to jest...
Ja powiedziałem, że jesteś czysty, ty mówisz, że zabiłem.
No ja No bo zabiłeś, no ja wiem to, że ty zabiłeś.
no niby, No nie, wy, nie wyklucza drugiego, ale to nie zmienia faktu, że dziwne losowe oskarżenie.
Ciało leży tam w ogóle Nad wentem, pod, pod adminem, pod drzwiami.
No obliczalny obliczalnuje chyba, ale...
No, no ja, bym, ja bym wyliczył tutaj skip w tym momencie jednak.
ale
No, skip, skip, skip.
ja też raczej.
No, dobra.
Nie ma co.
W ogóle skąd takie wnioski, szczerze?
Ciekawe mi czemu tak szybko tam dwie osoby były już.
Hmm, może egze.
Obliczalny wyliczył jeden głos na Mangetsa.
Ta.
Tak jest.
Obliczył.
Dobra, pobiegniemy sobie w takim razie za Nuggetsem. Daj się ostalkować. Dasz się ostalkować?
A.
Szybko poszło. Jak się wyjebałeś?
Obliczalny.
A chciałam
Na weteranie.
Jak można tak grać Jesterem? I co, wygrałeś obliczalny? Taka fajna taktyka była.